Dobra, mamy typa 1. Tak mamy. Tych typów mamy 5. Nie? Mamy typa 1. No i to jest taki typ typowo dopaminowy, bardzo czuły na ten neuroprzekaźnik, dlatego nie ma go zbyt dużo, bo on jakby dopamina go, mam nawet bardzo małą ilość, go po prostu pobudza, nie? Na zasadzie. No i to jest taki typ, który lubi intensywność. Czyli on wpada na trening, on lubi od razu wejść na wysokie obroty na zasadzie, nie? Czyli on wchodzi i on lubi robić, nie wiem, na przykład mocne tarcze, mocno walić worek, to jest taki typ, nie? To jest taki trochę typ. Od razu wam powiem, że według mnie taki typ 1A to jest na przykład Mike Tyson. To był taki wzorowy typ 1A. No i taki zawodnik tego typu lubi startować w zawodach i tak perspektywa walki go nakręca. Jeżeli on ma walkę, widzi, że ta walka jest, to go to nakręca, on chce się po prostu nie, bo ta dopamina go nakręca, on chce zdobywać, przechodzić kolejne walki i tak dalej, i tak dalej. Nie? On jest taki typ mocno nakręcony właśnie na bitkę, nie? Jeżeli nie ma tej walki na horyzoncie, to mu się po prostu nie chce. Jemu trochę motywacja spada. On może nie przychodzić na treningi, mu się nie widzi sensu przychodzenia na te treningi, to taki typ, że sobie po co ja to robię, nie? Dzieje się to również przez to, że jego neuroprzekaźnikiem hamującym jest właśnie GABA, czyli jego tak ścina od razu, nie? Czyli on albo robi coś na maksa, albo w ogóle. Taki on jest bardziej taki zero-jedynkowy, nie? Takim, nie wiem, typem w takim życiu, powiedzmy takim, taki Donald Trump na przykład, nie? On stoi tam, wykrzykuje, że kurwa tam tego, nie? Taki typ, taki wiecie, takiego choleryka na przykład, nie? On stoi, wykrzykuje, ale później, albo często na przykład coś powiesz szybko i później żałuje tego, bo się podpalił i szybko coś powiedział, a później żałuje tego, że coś tam powiedział, nie? No i osoba może być taka cholerykiem poza salą sportową, która często tak coś powie i następnie tego żałuje. No jest ze względu na małą ilość dopaminy, taka osoba może bardzo szybko się wypłukać z tego neuroprzekaźnika, dlatego długie treningi nie będą niewskazane. Zazwyczaj ta osoba lubi krótkie takie treningi, intensywne, ale niezbyt długie treningi, gdyż będzie to doprowadzał do przetrenowania. No i takie kilka punktów, które warto sobie... To są też takie typy, które bardzo często na przykład oni decydują się na przykład pójście do wojska. Oni idą do wojska i na przykład później, nie wiem, są sfrustrowani, bo tam ktoś każe im coś robić. Oni się do tego nie nadają. Oni myślą, że wszystko wiedzą najlepiej. Na przykład, nie? Oni idą do wojska i później są zdenerwowani, bo tam każe ktoś im coś robić. Później wam pokażę, który typ się bardziej nadaje do wojska. Nie? On myśli, że pójdzie do wojska, on wstąpi w ogóle od razu do jakiegoś gromu, będzie odbijał w ogóle tam, nie wiem, jakichś tam zakładników, będzie w ogóle G.I. Joe, nie? No to tak w życiu nie wygląda, nie? Na tej zasadzie, bo tam się okazuje tam struktura, tam trzeba wykonywać rozkazy, a on się do tego za bardzo nie nadaje. On wymaga dłuższej rozgrzewki, aby wejść na wysokie obroty, takie obroty treningowe. No i dla niego taki zbyt długi trening nie jest wskazany, nie? Czy on godzinka czasu z rozgrzewką, to dla niego będzie taki maks. No i on ma tendencję do przetrenowywania się na treningach. Czyli on naprawdę nie wie, kiedy skończyć, nie? Bo on się tak nakręca tą dopaminą, że on trenuje półtorej godziny i później jest przetrenowany. To jest taki typ, taki się podpala mocno, nie?
Casualny jak nie zrobi.
Co?
A casualny jak tej jednostki nie zrobi, nie?
Tak, dokładnie, nie? No i to jest taki duża ilość włókien szybko kurczliwych. To jest taki typ właśnie taki eksplozywny. To no Mike Tyson taki typowy, nie? Czyli typ, który ma też właśnie, tu napisałem, popada często w kłopoty z prawem. Nie? On często właśnie popada też w kłopoty z prawem, bo ma jakieś takie, wiecie, ma się szybko odpala.
No i on im częściej trenuje, tym jego forma szybciej rośnie, pod warunkiem właśnie, że te treningi nie są zbyt długie. Czyli dla niego będzie lepiej 5-6 treningów w tygodniu zrobić, tak, ale krótkie treningi. I dla niego będzie to dużo lepsze. No i osoby są też z natury takie silne i dobrze reagują na trening siłowy. One też jakby dobrze reagują właśnie na trening siłowy, one takie z natury są silne. No i często to osoby właśnie mówię, popadają w kłopoty z prawem albo właśnie trenują sport ekstremalny na przykład. Nie? On musi jakby mieć cały czas takie, wiecie, pole walki. On musi mieć cały czas linię frontu i on wtedy czuje, że żyje. Nie? Cześć! Jeżeli oglądasz ten materiał i uznajesz go za wartościowy, to pamiętaj, że na dole masz link do mojego sklepu internetowego, gdzie możesz otrzymać dostęp do pełnego zapisu wideo tego szkolenia. Zapraszam.